Jestem mądra, jestem zdolna, jestem silna. To szczęściarz, codziennie mnie budzi. Mama wie wszystko. Na przykład to, że lubię różowy. Za to zielony bardzo mnie drażni. Usuniemy go z szafy, tak samo jak usunęłyśmy z ubrań wszystkie metki. One sprawiają mi ból. Droga do szkoły często mnie męczy. Ta choinka strasznie dzisiaj śmierdzi, a światła rażą mnie w oczy. Tata mi powtarza, że nie trzeba się denerwować. Ale jak, kiedy ciągle słyszę te dźwięki? Cicho! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tata upiera się, żeby wciąż mówić dzień dobry. Ta ściana zawsze jest taka przyjemna. To Asia. Lubię ją dotykać. Ona zawsze jest miękka i ładnie pachnie. O nie, gdzie jest Asia? On siedzi na moim miejscu. Nie chcę zmian. Znowu ten zielony. Ochyda, to tak bardzo szczypie w buzię. Uwielbiam plany dnia. Nie ma niespodzianek, nie ma złości. To moja ulubiona zabawa. Asia mówi, że świetnie sobie radzę. Lubię, kiedy powtarza. Jesteś mądra, jesteś zdolna, jesteś silna. Mam autyzm. A ty jakie masz wyzwania?